Po raz trzeci spotykamy się na przejażdżkę i po raz trzeci spotykamy się w naszym cyklu Żubry w trasie. Tym razem będzie oprowadzał mnie po Niepołomicach, a także okolicach Konrad Stępień, którego najprawdopodobniej dużo lepiej kojarzycie niż mnie, ponieważ częściej go widzicie na boisku niż mnie podobnie. Konrad, jesteśmy właśnie w Puszczy, jesteśmy w Niepołomicach. Tereny, które są Ci bardzo dobrze znane, ponieważ trochę czasu już w Niepołomicach spędziłeś. <laughs> Nie ma co oszukiwać, że czas już leci, co?
Jak najbardziej. No tutaj już te Niepołomice no, bardzo dobrze znam. Te tereny, te wszystkie, czy tą puszczę całą też, no naprawdę bardzo wiele tutaj miejsc fajnych, takich unikatowych się zna i też z rodziną czy coś, no często spędzamy właśnie tam czas.
Często chodzicie sobie na spacery z rodziną? Często spacerujecie po puszczy? To jest, to jest taki wasz ulubiony teren, na, który, na którym pojawiacie się właśnie z rodziną, z żoną, z dzieckiem.
Tak, no zdecydowanie, tym bardziej, że no jest gdzie pospacerować, też mamy roczne dziecko i tych spacerów szukamy jak najwięcej, żeby gdzieś tam wychodzić cały czas na świeże powietrze, nie zważając niekiedy, czy pogoda, czy jest bardzo zimno, czy ciepło, po prostu wychodzimy, żeby się przewietrzyć i spędzić miło razem czas.
Roczne dziecko to świeżo upieczony tatuś, trzeba powiedzieć. Czy to jest kolejne twoje dziecko? To jest pierwsze.
Nie, to jest pierwsze dziecko, jestem mega szczęśliwy z tego powodu. Marcelek, tak się nazywa, i rośnie w zdrowiu i oby tak było jak najdłużej, bo to jest najważniejsze.
Mhm. Ale daje, daje ci w kość? Już, już da, da się to odczuć? Czy jeszcze tego nie odczułeś? Póki co wszystko jest na barkach żony.
To znaczy <laughs> jest, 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 jest wiele na barkach żony i z tego powodu no, jestem bardzo dumny z tego, jak ona właśnie tutaj pomaga też mi w funkcjonowaniu, w tym wszystkim, w pogodzeniu tego wszystkiego, że ja mogę urwać się właśnie niekiedy, czy na trening dodatkowy, czy właśnie w klubie treningi spędzamy, te godziny się wydłużają, później gdzieś tam w domu człowiek gdzieś wróci właśnie z tego treningu.
No, no, to już, to już wiem, to już wiem. Mhm.
Też często potrzebuję takiej drzemki piętnastominutowej, trzydziestominutowej i żona no, nie robi z tym żadnego problemu, tylko mówi otwarcie, żebym się drzemnął, a wtedy po prostu normalnie resztę dnia jestem w stanie lepiej funkcjonować.
Mhm. To akurat ja nawet, gdzie nie jestem piłkarzem, też potrzebuję często drzemki piętnastominutowej, <laughs> takiej w ciągu dnia.
Tak, no to jest, to jest, no to jest bardzo dobre, bardzo pomocne i, yy, i bardzo potrzebne dla zdrowia, dla organizmu.
I bardzo potrzebne chyba. A jeżeli chodzi o rolę ojca i o piłkarza, czy właśnie tak sobie wyobrażałeś sobie, że, że tak to będzie wyglądało, czy jednak spodziewałeś się, że no nie, nie, to będzie dużo trudniejsze, ale jednak warto mieć żonę taką, jaką masz, która, która jest koło ciebie i która bardzo cię wspiera w tym, co robisz?
Wiesz co, ciężko mi tak jednoznacznie powiedzieć, bo myślę, że na ojcostwo to ciężko się tak nastawić, przygotować na wszystko, co czeka człowieka i to po prostu gdzieś tam wychodzi z czasem. Ja natomiast no, Nie nastawiałem się na to jakoś specjalnie.
Mhm.
Wiedziałem, że gdzieś tam przyjdzie ten czas, kiedy będziemy chcieli założyć rodzinę. I ja po prostu chcę dawać z siebie i oczywiście popierać żonę w tym wszystkim, bo to myślę, że ona tutaj najwięcej działa w tej kwestii, żeby to wszystko było takie spójne, żeby to była szczęśliwa rodzina i no tak naprawdę no, szczęście i zdrowie przede wszystkim, to się tak, tak najbardziej liczy.
Dużo wsparcia słyszę z tego, co masz od żony. Czy to jest tak, że po porażkach y, też jak przychodzisz do domu, czy po meczach, z których nie jesteś do końca zadowolony, to też czujesz właśnie to wsparcie, że, że żona daje ci ten, ten, ten bufor jeszcze bezpieczeństwa, żebyś uspokoił się, żebyś jeszcze chwilę osiadł i dopiero potem, żebyś zaczął normalne życie.
Tak. No zdecydowanie. Niekiedy y, piłkarz ma tak, że po meczu gdzieś tam przegranym, gdzie gdzieś tam coś nie wyjdzie. Y, piłkarz, ja osobiście myślę, że większość zawodników lubi po prostu gdzieś tam zamknąć się sami w sobie, usiąść w domu i nie potrzebują żadnej rozmowy z nikim. Po prostu chcą, chcą usiąść na spokojnie, posiedzieć, poro- przemyśleć sobie wszystko w spokoju, bez żadnej gdzieś tam rozmowy, ingerencji czy żony, czy, czy kogoś ze świata sportowego dokładnie.
Kogoś ze świata sportowego tak naprawdę.
No ale ona to popiera i ona to rozumie. Yy, wiadomo, no czasami się zdarzają takie kwestie, gdzie nie, nie zgadzamy się w tym samym, nie idziemy w tym samym, ale po prostu, no ale to jest normalne, tak.
Normalne. A macie też taką grupę wśród piłkarzy, tatusiów i rozmawiacie sobie, już wymieniacie się tym, kto jakie pieluchy kupił, kto jaką kołyskę, kto jaki wózek sobie ma nowy. Nie mówimy tutaj o samochodzie, tylko o takim wózku spacerowym oczywiście.
Nie, o takich rzeczach nie rozmawiamy, bo myślę, że pieczę nad tym, jakie pieluchy i tak dalej, to bardziej trzymają żony.
Sony!
<laughs> No.
Wiadomo.
My tutaj raczej nie rozmawiamy o tych kwestiach, my po prostu jak w szatni rozmawiamy na temat właśnie dzieci, to z tego, jak właśnie dumnie rozmawiamy, jak one rosną, jak, jak, jak one właśnie zaczynają funkcjonować już na daną chwilę po prostu, jak ma na przykład, nie wiem, sześć miesięcy, czy tam roczek, o, już wstaje, o super, już zaczyna delikatnie chodzić, no to bardziej pod tym kątem rozmawiamy, a nie czy pieluchy, czy wózek taki, czy taki.
Mhm, mhm. To, to zawsze bardzo cieszy, nie?
<laughs>
To może nie wysyłacie sobie filmików na WhatsAppie z, tych, z tych pierwszych kroków, ale podejrzewam, że zdjęcia i tak pokazujecie.
No tak, no, no dokładnie, no, czy gdzieś leżymy u fizjoterapeutów, siedzimy w szatni, żona czasami też pójdzie sama na spacer, wyśle zdjęcie, o akurat właśnie jesteśmy w szatni, czy właśnie u fizjoterapeutów siedzimy, no to często gdzieś tam, czy filmik jakiś, o, żona wysłała, zobaczę, o, ko- ten, koledzy z szatni są, to a pokażę, nie?
Mhm.
Fajnie, tak dumnie pochwalić się, pochwalić się też, no.
Pochwalić się bardziej.
I to, to jest taka fajna rzecz. Też był taki okres właśnie teraz w Puszczy, gdzie wielu chłopakom się urodziły dzieci, także
Ale zgadywaliście się jakoś, czy, czy to <laughs> wyszło przypadkiem?
spontanicznie to wyszło. <laughs> Spontanicznie to wyszło.
No sam mówiłeś, że zresztą nie planowaliście, nie myślałeś o tym wcześniej, jak będzie wyglądało to życie piłkarza i taty jednocześnie.
Tak.
A,
Generalnie właśnie ja chciałem mieć z żoną też tak mniej więcej po kolei wszystko poukładane, czyli gdzieś tam razem żyć, funkcjonować, ślub, później dopiero myśleć o dziecku.
a czy już jest taki moment, że zastanawiasz się nad tym, co będzie po karierze, czy póki co jeszcze o tym w ogóle nie myślisz, że skupiasz się na tym, co tu i teraz?
No, uważam, że już mam też ten wiek, gdzie skłania ku temu, żeby też momentami się zastanowić nad tym, co będzie w przyszłości. Zastanawiam się nad tym, ale jeszcze tak do końca no nie idę właśnie w tym kierunku, tylko wolę się skupić na tym, co jest dzisiaj i dawać siebie po prostu sto procent to, co jest teraz, czyli gdzieś tam w klubie, na treningach, na meczach.
Natomiast z racji tego, że już jesteś kolejny rok w tych Niepołomicach, czy jest tak, że wprowadzasz młodych zawodników do szatni, pokazujesz im tak, że Niepołomice, jesteś trochę takim przewodnikiem? Jest taki serial Ted Lasso na Apple T V i tam jest postać zawodnika, który ma już y, duże doświadczenie na swoich plecach i jest kolejny rok y, w klubie, w którym gra i on czuje się takim tatą tych wszystkich zawodników, którzy przychodzą. Rozumiem, że wiek taty to jest wiadomo dla rocznego Marcelka, ale jeżeli chodzi o, o taki, taki wiek i takie doświadczenie swoje, jakie masz w Niepołomicach, czy już pokazujesz na przykład Niepołomice młodym zawodnikom, którzy przychodzą?
Znaczy rozumiem, o co chodzi, ale ja bardziej pokazuję kwestie moje w szatni czy na treningu. Tutaj gdzieś tam poza treningami, jasne, nie ma problemu, można się spotykać i wszystko. Gdzieś tam jakby młody chłopa-, młodzi chłopacy gdzieś tam prosili jak najbardziej, bez problemu mogę pokazać. Ja no nie wychodziłem z taką inicjatywą, o słuchaj, chodź, przejdziemy się, oprowadzę cię.
Ale zawsze jesteś otwarty na to.
Natomiast tak, jak najbardziej, nie ma żadnego problemu gdzieś tam wyjść z kimś, czy na kawę, czy pójść, czy do jednej restauracji, drugiej, czy przejść, czy zobaczyć puszczę, coś tam, no zamek, okolice, no Niepołomice są bardzo piękną, fajną okolicą, yy, miasteczkiem, w którym ja już się czuję naprawdę jakby <laughs> w rodzinnym takim miejscu. I gdzie i, i trochę, i trochę nawet roz, bym powiedział, rozwa-, rozmawiałem żonie i tak nakładałem jej, żeby a może jednak tutaj już tak zamieszkać docelowo.
Znajomości z burmistrzem myślę, że...
No, żona gdzieś tam bardziej te strony, te rodzinne, czyli gdzieś tam okolice Mielca, Tarnobrzega.
Czyli...
Natomiast ja wrzucałem takie sygnały od siebie po prostu, żeby może, a może jednak tutaj.
Ale to także twoje rodzinne okolice, jeżeli chodzi o Tarnobrzeg i Podkarpacie.
Tak, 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 zgadza się.
Czy też nie ciągnie cię bardziej w tamtą stronę, czy bardziej, bardziej te Niepołomice ze względu na to, że jest zielono, że jest bardzo przyszłościowo tak samo, że to cię do tego ciągnie?
Ja powiem, ja powiem tak, no mi się spodobały Niepołomice szczerze od pierwszego roku, jak tutaj już y, przyszedłem. Jest to fajne małe miasteczko i blisko Krakowa, jak ktoś ma ochotę, może pojechać, nie ma żadnego problemu. Jest puszcza, jest gdzie wyjść, jest zamek. No mi się bardzo, bardzo to spodobało, niczego tu-, tutaj nie brakuje. Y, natomiast tak, no ciągnie, żeby gdzieś tam mieszkać bliżej rodziny, ale z drugiej strony ja też żonie, żonie tłumaczyłem, że to nie jest aż tak daleko, żeby gdzieś tam nie będziemy się widywać po ileś tam x czasu.
Mhm.
Tylko po prostu jakbyśmy mieli ochotę weekend czy następny weekend pojechać, to godzinka, półtorej i tak naprawdę jesteśmy już w rodzinnym mieście, tak?
Tak naprawdę godzina czy półtorej to teraz nie robi wielkiej różnicy, no bo to jest moment, jak dojeżdżasz do domu, to, to już odległości się bardzo zmniejszyły, można powiedzieć.
Tak, dokładnie.
Wracając na chwilę jeszcze do, do szatni. Czego szat-, w szatni tak najczęściej ty słuchasz, czego słuchasz przed meczem, co motywuje cię i jaka, jaki typ muzyki najczęściej jest u ciebie na słuchawkach? A jeżeli byśmy teraz na przykład podłączyli CarPlaya, bo, bo możemy podłączyć CarPlaya, to pytanie, jaką piosenkę byś mi kazał puścić?
O, powiem szczerze, że nie mam jakiejś takiej jednej piosenki, której cały czas słucham. Gdzieś tam e, to wychodzi gdzieś tam spontanicznie, słucham po prostu hip-hop, rap, jakiś pop niekiedy, po prostu co wpadnie w ucho.
Mhm. Mhm.
Tak jak teraz miałbym wybrać, no nie mam, nie, nie wybiorę ci tak po-, prosto z głowy.
Także nie masz, że jedna piosenka od razu ci wpada?
Nie, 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 bo tak jak w szatni na przykład, czy przed meczami, no to D J jest gdzieś tam wyznaczony, <laughs> można powiedzieć, gdzieś tam co puszcza cały czas muzyka, mi tam ta muzyka odpowiada jak najbardziej.
<laughs> Jest D J.
Ja gdzieś tam się w to nie wpierdzielam, że tak powiem.
No pewnie, że tak. Nie ma co D J-owi przeszkadzać.
A tak, a niekiedy też czy na słuchawkach a cza-, słucham, a czasami lubię też w spokoju podchodzić do meczu, tak? To, to nie jest tak, że mam sztywno ustalone, że o nie, przed tym meczem muszę to, taką i taką i taką piosenkę przesłuchać.
Mhm.
Nie, nie mam tak, jestem gdzieś tam, yy, podchodzę spokojnie, ze spokojną głową do tego wszystkiego i po prostu na daną chwilę co potrzebuję, to, to robię. Czy wyłączyć muzykę, wyciszyć się, czy po prostu włączyć muzykę i posłuchać czegoś, co nakręca jeszcze mocniej.
A właśnie, jakie masz takie sposoby na wyciszenie się? Co, co jest takim twoim pewnie wytrychem, który zawsze działa?
No, czy zawsze działa, no to ciężko powiedzieć, aczkolwiek, aczkolwiek y, po prostu usiąść sobie, usiąść sobie, y, usiąść, y, coś tam się napić się wody, chwilkę przemyśleć, parę minutek, chwilę pochodzić, coś tam się pokręcić, zaraz spokojnie usiąść.
Czy to też musisz dostosować do meczu? Mhm.
To trwa dosłownie pięć minutek i zaraz, no i mi to wystarcza w zupełności.
To teraz druga skrajność, bo mówiliśmy o tym, jak się wyciszyć, ale jeżeli chodzi o e, to, co jest najgłośniejsze w szatni i D J, to obiło mi się o uszy, że to Szymon chyba przoduje, prawda?
Tak, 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 Szy-, Szymon zawsze.
Czyli to jednak, czyli to jest prawda.
Szymon, Szymon, tak, prawda, mogę potwierdzić, <laughs> jeśli gdzieś tam padały ostatnio takie, no to tak, to jak najbardziej to jest prawda.
Tak, już to słyszałem od innych.
<laughs>
Szymon, ja nie wiem, skąd ty bierzesz te piosenki, ale ja, ja czasami przechodziłem pod szatnią, ja słyszałem, co tam jest. E, więc Szymon, jeżeli chciałbyś kiedyś pracować w radiu, to możesz się odezwać. <laughs> może, może załatwimy jakiś angaż. Dobra, e, wiemy co w szatni, wiemy co u rodziny, wiemy, że, że Niepołomice to jest e, jedno z takich miejsc, do których najchętniej naprawdę wracasz i które bardzo dobrze ci się kojarzą przez te osiem lat, no bo, no bo tak naprawdę jesteś już siedem lat, bo, bo jesteś już długo.
Tak, tak, tak.
A jakie jest takie miejsce poza Niepołomicami? Gdzie najczęściej z żoną wyjeżdżacie, kiedy nie jesteście w Niepołomicach?
Ale to już w takim okresie, gdzie już jesteśmy po sezon-, po sezonie, czy...
Takim, gdzie na przykład, że macie chwilę przerwy, macie moment, żeby wyskoczyć. Czy macie jeszcze jedno takie miejsce, które nie jest związane z puszczą, tylko jest związane właśnie z jakimś dowolnym miejscem na ziemi, gdzie uwielbiacie przebywać, macie jakieś fajne wspomnienia?
No generalnie, no, jeśli gdzieś tam po sezonie to jest, czy między, czy w sezonie między rundami, no to lubimy oczywiście gdzieś za granicę wyjechać, gdzieś, gdzie jest ciepło, gdzie jest fajna plaża, ale też gdzie jest jakieś miasteczko, gdzie można cokolwiek zwiedzić, coś, czegoś nowego. No ale jeśli też po sezonie jest taki dłuższy okres wolnego, no to większość czasu spędzamy w tych rodzinnych stronach, tak? Czyli u rodziny, czy to właśnie tu u małżonki w Mielcu, bądź właśnie w Tarnobrzegu u mnie.
Wakacje spędzacie, tak jak mówisz, takim stylem mieszanym trochę, to znaczy czasami trochę poleżeć na plaży, no bo jednak ten po sezonie odpoczynek jest ważny, ale rozumiem, że nie masz tak, że usiedzisz w miejscu przez dwa tygodnie na ręczniku i...
Tak, tak, tak. Tak. Znaczy, znaczy dwa tygodnie nie, ale bo jeśli my się decydujemy na jakieś wakacje czy coś, no to jest to siedem osiem dni zazwyczaj.
<laughs>
Yy, i to po prostu te siedem osiem dni, tak jak najbardziej, ja yy, bym mógł przeleżeć.
Dobra, dobra.
<laughs> Yy, natomiast żona tutaj jest, pochodziłaby, pozwiedzała, nie cały czas gdzieś tam w jednym miejscu po prostu.
Pochodziłaby.
<laughs>
No to my już zastanawialiście się, gdzie można pojechać w tym roku na wakacje, bo jednak jest...
Yy, Zastanawiamy się mocno.
<laughs> A, bo to nie są tak, to nie będą takie wyjątkowe, zwykłe wakacje.
Tak, dokładnie, bo to już trzecia osoba dochodzi.
No właśnie, to już dodatkowy bilet, bagaż na wózek.
Tak, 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 zastanawiamy się mocno, to znaczy tak, Ja spokojnie jeszcze podchodzę do tego, bo jest jeszcze, ja uważam, że jeszcze dużo czasu.
Mhm.
Tak. Natomiast żona już tam goni, żeby gdzieś tam omyślić mniej więcej, żeby też się przygotować, bo to, bo to jest, no też dziecko tutaj dochodzi i też chcemy, żeby niczego nie zabrakło nam po prostu w podróży.
First minute i w ogóle. Ale, a ostatnie wakacje? Gdzie, gdzie spędzaliście? Co zwiedzaliście?
Ostatnie wakacje. Hmm.
O, to też w sumie, jak tak czekaj, bo ja sobie policzyłem teraz miesiące, wiesz? To mogło już... Yy...
Rok, czekaj tu, no półtorej, dwa lata już, no gdzieś tak.
No, to już mogło, to już mogły nie być takie zwykłe wakacje. Aha.
Gdzie to było?
Póki co siły były wszystkie na dziecko przełożone chyba, nie?
Tak, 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 zdecydowanie.
Tak już zaczęło się to kręcić.
Tak, no jeśli jak żona już gdzieś no, była w ciąży, no to rezygnowaliśmy z wylotów za granicę, tylko po prostu no gdzieś tutaj na miejscu szukaliśmy, ale z takich wylotów ostatnimi czasem za granicę to Egipt albo Grecja, jak pamiętam, no ciepłe, ciepłe.
Mhm. O, to rzeczywiście bardzo ciepłe kierunki.
No takie lubimy, <laughs> takie lubimy.
Bardzo. No. Czyli rozumiem, że jak teraz widzę...
W tym roku też bardziej będziemy celować w te ciepłe, no gdzieś zastanawiamy się nad Hiszpanią, tutaj.
Ale to wiesz co, ja teraz patrzę, bo widzę, że na komputerze nam pokazuje dwadzieścia dziewięć stopni.
O, sporo.
To może zastanówcie się, czy raczej nie zostać i pojechać, zobaczyć sobie zamek.
Nie zostać. <laughs> Tak.
Sam zresztą wiesz, że jesteś przewodnikiem po Niepołomicach i wiesz, co można tutaj zobaczyć.
No dokładnie. Tak, czy zamek, czy nawet mógłbym zaprowadzić, znaczy zaprowadzić, to już by trzeba było jechać do w moje rodzinne rejony, gdzie jest Jezioro Tarnobrzeskie, no bardzo też piękne jezioro, także tam też można fajnie od-, wypocząć.
Aha. Tam, tam też wyjeżdżałeś już z żoną? Tam też się spotykaliście?
Tak, też, też, też już, też już byliśmy, bywaliśmy tam z żoną, także no jest bardzo fajna też okolica tam.
No ale na pewno jednak trochę mniej stopni niż czterdzieści, jakie będą w Grecji, czy Hiszpania, czy Egipt.
No właśnie trochę się tego obawiam, bo tutaj już myślę, yy, znaczy tutaj bardziej myślę o dziecku, i, bo dla mnie, dla mnie super taka pogoda, ja jak najbardziej, natomiast no tutaj nie mogę myśleć tylko o sobie i gdzieś tam muszę zadbać też o, o dziecko, tak?
Czyli jednak za, za dużo. To prawda? A nie... Ty pamiętasz w ogóle, jak przychodziłeś do, do Puszczy te, te siedem lat temu, jak sprowadzał cię Tomasz Tułacz?
No pamiętam, pamiętam, no jak najbardziej, tak.
<laughs> Widzę, że się uśmiechasz, więc, więc opowiadaj.
Znaczy nie, no od tamtego czasu do tego, no to mogę <laughs> powiedzieć, że to się wszystko tutaj tak, no kosmicznie bym powiedział, zmieniło.
Mhm.
Jak or-, organizacyjnie, czy boiska, czy właśnie tutaj szatnie w klubie, czy, czy główne boisko, infrastruktura cała.
Infrastruktura cała.
No także no ja to fajnie przeżywałem po kolei z czasem gdzieś tam i to wszystko na własne oczy, na własnej skórze przeżywałem. Dla mnie to jest super, to będzie na pewno zapamiętam po prostu do końca życia, nie? Bo to
No i awans do Ekstraklasy zresztą, który wywalczyłeś.
awans do Ekstraklasy, tak.
Także rzeczywiście przeżyłeś taki, taki moment, a jeszcze, a jeszcze tak jak rozmawialiśmy przed chwilą, dużo przed tobą, bo kolejne boisko jest w drodze.
No dokładnie, także no cały czas tutaj widać, jak e, ta społeczność, prezesi no stają na głowie, żeby to wszystko gdzieś tam szło do przodu i żeby to było tak jak należy. I no to tylko możemy się cieszyć z tego jako zawodnicy, że właśnie ta cała społeczność i prezesi podchodzą do tego wszystkiego.
Tutaj chyba, bo rozumiem, że zresztą pewnie masz też znajomych w innych klubach, też pewnie ze sobą jesteście w kontakcie, ale czy czujesz, że w innych klubach też jest taka, taka bardzo rodzinna atmosfera, bo, bo tak naprawdę chyba to jest główna siła Puszczy, że tutaj wszystko jest tak, tak bardzo rodzinnie, nie? To jest taki, jest fajny budynek klubowy, jest stadion obok, to wszystko jest dobudowywane, to wszystko się dzieje, tak jak mówisz, na, na naszych oczach.
Tak.
I, I czy słyszałeś, żeby to w innym klubie w ogóle też występowało, żeby coś takiego można było odczuć?
Yy, gdzieś tam się słyszy, że właśnie w różnych drużynach panuje gdzieś tam dobra atmosfera i tak dalej.
Mhm. Ale to jest chyba coś innego.
Natomiast, natomiast żeby gdzieś tam ktoś mówił, że no, tu jest, tu już się tworzy taka rodzina, że gdzieś tam każdy do każdego jest bardzo życzliwy, każdy z każdym może porozmawiać, każdy każdego można powiedzieć, bo jest no, mały tutaj klub i tak dalej. Widuje się z każdym i gdzieś tam wszyscy mają ze sobą kontakt jakiś i myślę, że też to tutaj tak fajnie buduje taką rodzinną atmosferę. Natomiast, no, tak jak mówiłem, no, w innych klubach nie wydaje, nie wydaje mi się, żeby to aż w takim stopniu było.
I, i to chyba też pokazał ten awans do Ekstraklasy, że to, jaka była radość wtedy i to, jaka była feta wtedy z okazji awansu do, do Ekstraklasy, to są chwile
Ale i też, ale i też yy, yy, po utrzymaniu w Ekstraklasie.
i po utrzymaniu w Ekstraklasie, dokładnie.
I bym powiedział nie mniejsza też, także...
Ale jeżeli chodzi o imprezę na stadionie, to musisz przyznać,
A to tak, no to tak, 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 to po awansie.
no wtedy, no wtedy wszyscy widzieliśmy, a ci, którzy nie widzieli, to muszą obejrzeć jeszcze raz.
Tak, dokładnie.
Bo to były sceny, które zostaną z nami na zawsze. Yy, wiesz co, może skręć na chwilę w lewo, dobra?
Dobra.
Yy, ja bym tylko wpisał w nawigację stadion.
Okej.
O, ale jest od razu praca. No praca.
Okay. Praca.
Jakby nie można było tego jakoś milej nazwać, prawda?
No. Hobby.
Ale <laughs> hobby, e, pasja, jeżeli już trzeba słów na P używać, to można wpisać pasja.
Tak.
Ale e, jedenaście minut, wrócimy w kierunku stadionu, więc nie powinniśmy Jadąc zgodnie z przepisami oczywiście, bo cały czas przecież pokazują nam systemy.
Dobra. Nikt nie zamierza się tu śpieszyć.
Zresztą nie mamy po co.
<laughs> Dokładnie.
Po treningu jest już tak, że nie ma, nie ma, nie ma gdzie gonić. No chyba że do Marcelka, to też rozumiem. Jeżeli chcesz mnie teraz wysadzić, to
Poczeka. Nie, spokojnie. <laughs> Myślę, że dziesięć minut jeszcze poczeka.
powoli już zmierzamy w kierunku pracy, tak jak widzieliśmy na nawigacji. Zmierzamy w kierunku stadionu. To był trzeci odcinek naszego cyklu Żubry w trasie. Gościem był Konrad Stępień. Dzięki, Konrad, za to, że z nami pojeździłeś, za to, że mi pokazałeś Niepołomice.
Dziękuję.
Jeżeli chciałbyś być po karierze też przewodnikiem, to może jakieś papiery byśmy ci wyrobili. <laughs> Jakbyś potrzebował tego, to, to coś załatwimy.
Chętnie, jak najbardziej.
Zam o zamku opowiesz, zawsze o puszczy też pewnie kilka słów jako mieszkaniec na pewno, na pewno znajdziesz.
Tak. Jak najbardziej.
Dziękujemy, fajnie, że byliście z nami. Czwarty odcinek, czy się pojawi? Pewnie, że się pojawi, natomiast kto będzie gościem w tym odcinku, tego jeszcze nie wiemy, choć, choć się domyślamy.